Hejka! Twoją gościnią jest teraz Iza Miętka z podcastu Droga Serca. Jest prezeską Polskiego Towarzystwa Tradycyjnej Medycyny Chińskiej. Iza to akupunkturzystka i terapeutka medycyny chińskiej, towarzyszka ludzkich dróg. Prowadzi swój gabinet, ale ma też takie autorskie szkolenie z akupunktury wspierającej płodność. Posłuchaj, a dowiesz się, jak osiągnąć dobrostan i dbać o siebie według tradycyjnej medycyny chińskiej. I co każdy w ogóle o tej medycynie powinien wiedzieć. Będziemy rozmawiać o tym, jak emocje i relacje wpływają na nasze zdrowie. Bo w końcu, kiedy serce jest wolne od trosk, ciało może wszystko. Czy jak tam było u San Simiao? Gotowa? To jedziemy. Bardzo dziękuję, że słuchasz podcastu Dobrostan w Wielkim Mieście. Kamila Tokarska. Cześć!
Cześć.
Super, że się spotykamy. Chciałam powiedzieć, że jestem wielką fanką twojego motta, które masz na stronie, a ono mówi, że kiedy serce jest wolne od trosk, to wtedy ciało może wszystko. Jakbyś coś więcej powiedziała o tym.
No, muszę przyznać, że też jestem wielką fanką tego motta. Jak usłyszałam to po raz pierwszy, to, to czułam, że aż mi serce mocniej biło, że to jest coś takiego, co rzeczywiście jak obserwowałam w mojej praktyce, pracując z ludźmi, jak wielkie znaczenie ma ten spokój serca na to, co się dzieje na poziomie fizycznym z człowiekiem, to pomyślałam sobie, że jeśli klasyk chiński tak mówi, no to naprawdę jest w tym głębia i rzeczywiście to ma niezwykły sens, dlatego, e, dlatego mam to właśnie na stronie internetowej i to jest coś takiego chyba, co jak zresztą robię różne wykłady, to też jest to na końcu zwykle moich wykładów, coś takiego, co podkreśla to znaczenie serca w medycynie chińskiej. W medycynie chińskiej to serce ma swoje określone jeszcze znaczenie, ale generalnie jest to takie miejsce związane z naszym duchem, z naszymi emocjami, z tym, co przeżywamy gdzieś w środku.
Ale też to jest trochę o emocjach, że kiedy na przykład ma, nawet mamy taki czas dla siebie, żeby jakoś zdrowieć, zająć się sobą, ale się martwimy, jakoś mamy mnóstwo jakichś trosk, nie potrafimy się cieszyć życiem, to tak naprawdę to zdrowienie nam wcale nie wychodzi.
No dokładnie, dokładnie tak. Wszystkie emocje, chociaż w medycynie chińskiej patrzymy w ten sposób, że poszczególne emocje są związane z różnymi organami, natomiast one finalnie wszystkie uderzają w serce. I kiedy rzeczywiście jesteśmy zajęci tymi emocjami, to nasze serce, możemy powiedzieć, że trochę nie ma miejsca dla nas samych. To znaczy, jeśli się bardzo boimy albo się bardzo martwimy, to patrzymy przez ten pryzmat, więc już tylko to zmartwienie jest gdzieś w kółko te nawracające myśli, albo boimy się, więc patrzymy na świat też z tym pryzmatem lęku. I sytuacje, które gdzieś tam się przytrafiają czy wydarzają, inter- interpretujemy w ten sposób. Nie możemy tego gdzieś puścić, a to yy, znowu ma jakieś konsekwencje w naszym ciele, więc potem zaczynamy chorować. Na przykład yy, może to mieć związek z nerkami, może być związek z zapaleniem pęcherza. Różnymi drogami to może iść, natomiast yy, rzeczywiście jeśli chcemy zdrowieć, musimy zobaczyć, Jakie emocje gdzieś tam nam w tym przeszkadzają.
Hmm. Ale też yy, właśnie mówisz o tym, że mamy te organy, ale też bardzo często te symptomy, które mamy, yy, to nie, wynikają właśnie z emocji albo yy, mogą nie być takie oczywiste. Pamiętam, że kiedy sama byłam u takiego właśnie lekarza tradycyjnej medycyny chińskiej, yy, to byłam z takimi problemami powiedzmy kobiecymi yy, i to była wątroba, czyli też to nie jest takie proste przełożenie, prawda, że jak się boimy, to wtedy coś.
No dokładnie, dokładnie. To znaczy w medycynie chińskiej obserwujemy sobie w ten sposób, że mamy taką teorię pięciu elementów i w tych elementach mamy umiejscowione poszczególne organy. Te elementy i te przemiany są związane również z żywiołami, więc tak jak wspomniałaś o wątrobie, wątroba jest związana z elementem drzewa, a emocje, z jakimi może mieć związek, to jest złość, frustracja, gniew, ale to są też takie emocje, które wynikają z nagromadzenia pewnego, że nie możemy gdzieś, prawda, mieć swobodnego ujścia tych emocji. I na przykład w takim prostym przełożeniu u kobiet będzie to bardzo często przekładało się na cykl i będą to emocje, które gdzieś tam będą towarzyszyły w drugiej fazie cyklu, prawda? Jak jesteśmy tuż przed miesiączką, no to tak w medycynie chińskiej mówimy, że mamy tendencję do zastoju chi wątroby, czyli ta nasza wątroba nie działa prawidłowo i to ma wpływ właśnie na to, co się dzieje w tym naszym układzie w macicy i tam jak się przygotowujemy do miesiączki. Finalnie będzie to miało wpływ na, na również sam jej przebieg.
Czyli w swojej pracy też tłumaczysz osobom, które przychodzą też, jakby jakie decyzje życiowe wpływają potem na różnego rodzaju choroby i objawy.
Staram się tłumaczyć, staram się i dlatego też sama y, bardzo się cieszę, jak możemy coś nagrywać takiego i gdzieś upowszechniać tą wiedzę. Sama też zdecydowałam się właśnie dla moich pacjentów nagrywać podcasty po to, żeby gdzieś w prosty sposób y, upowszechniać to, tłumaczyć tak krok po kroku. No bo na wizycie staram się tłumaczyć, ale nie zawsze to wszystko jest zrozumiałe, a tak jak mamy coś nagrane, to możemy przesłuchać jeszcze raz, jeśli czegoś nie rozumiemy. I chodzi o to, żeby dokładnie tak, żeby pacjent wiedział jak najwięcej, żeby mógł też to obserwować, bo to, co jest też fajne w medycynie chińskiej, to jest takie patrzenie, że w zasadzie obserwując to, co się dzieje na zewnątrz, niezależnie od tego, jaka jest pora roku, czy jaką mamy pogodę, że obserwujemy pewną cykliczność i obserwujemy, jak zachowuje się przyroda, możemy to przekładać również na nasze ciało.
A jak zrobić właśnie, bo na przykład już wiemy, że powiedzmy jakieś problemy wynikają z naszych emocji albo z jakiegoś zastoju w naszym życiu, ale to nie jest takie proste, żeby to zmienić, tak? Czyli jeżeli ja się boję, to jakby nie potrafię tego wyłączyć, nawet jeżeli wiem, że to nie jest dla mnie zdrowe. Więc co radzisz wtedy?
No tak, no to jest właśnie ten najtrudniejszy element. To znaczy, jeśli chcemy dobrze radzić sobie z emocjami, to po pierwsze to jest nasza dobra forma. Jeśli dbamy o siebie, jeśli jesteśmy wyspani i najedzeni, to są takie pierwsze dwie podstawowe rzeczy, to będzie nam dużo łatwiej radzić sobie z tym, co przynosi ten świat zewnętrzny, co przynoszą różne sytuacje, interakcje z ludźmi. To jest tak jak taki nakarmiony bobas, mówię, nie? Kiedy on jest przewinięty, kiedy jest najedzony, nakarmiony, to on jest wesoły, a kiedy jest właśnie głodny, kiedy jakoś różnych innych potrzeb nie ma zaspokojonych, jest zmęczony, no to dużo gorzej. Możemy to u dzieci właśnie obserwować, ale to dotyczy również dorosłych. Szczególnie dotyczy to kobiet. Szczególnie dlatego, że kobieta w tym okresie, kiedy miesiączkuje, no jest bardzo zależna od tej swojej fazy cyklu, możemy powiedzieć. Znaczy, jeśli ma miesiączkę, jest to jakiś tam szczególny czas oczyszczania też dla niej. Jeśli jest po miesiączce, a to krwawienie było na przykład obfite, to możemy powiedzieć, że ona jest w takim względnym stanie niedoboru krwi, więc będzie być może trudniej jej radzić sobie z emocjami, więc najważniejsze dla niej, co mogę zrobić po miesiączce? Zjeść barszcz albo zjeść coś, co odżywi nam krew. Krew stanowi dla nas takie naturalne zderzaki do tego, żebyśmy sobie lepiej radzili z emocjami i żeby ta emocja trwała tylko tyle, ile jest potrzeba, no bo my się boimy i to jest potrzebne, żebyśmy się czasem wystraszyli jakiejś sytuacji, gdzieś schowali na chwilę, a potem, kiedy już nie ma tego zagrożenia, żebyśmy mogli pójść dalej. I taki jest czas właśnie trwania emocji, ma być on krótki. Natomiast jeśli to się przeciąga, jeśli my nie możemy sobie sami poradzić, to znaczy, że czasem musimy też poprosić o pomoc. Jeśli ktoś przychodzi do mnie, no to ja używam sobie oczywiście takich punktów, które transformują emocje, bo takie punkty również mamy akupunkturowe. Jeśli ktoś korzysta z innych terapii, to tak samo możemy wzmacniać na przykład nerki, żeby oswajać różne emocje i lepiej radzić sobie chociażby właśnie z lękiem, czyli będziemy wzmacniać nerki odpowiednią dietą, czy będziemy pić ciepłe, czy będziemy jeść czarny sezam i tak dalej. Czasem ja kieruję również moich pacjentów i w dużej mierze współpracuję z psychoterapeutami na przykład, nie? Gdzie możemy się bardziej jeszcze przyglądać, rozbrajać troszkę te emocje i lepiej sobie z nimi radzić.
A takie porady, które byś miała dla swoich pacjentek, tak? Czyli co one powinny zrobić, zanim w ogóle się pojawią u ciebie w gabinecie? Takie właśnie typu, żeby pić ciepłą wodę. Masz taką listę?
Znaczy, no, znaczy tak, dla każdego możemy powiedzieć, że jest pewna pula zasad takich ogólnych, że właśnie chociażby dlaczego jest dobrze pić ciepłą wodę, dlaczego jest dobrze położyć się wcześniej spać. Czasem jest taka potrzeba, żeby wyjaśnić dlaczego. Warto też mieć taką samoświadomość chociażby tego. Ja na przykład na każdej wizycie pytam, który jest dzisiaj moment cyklu, jeśli to jest ten okres, kiedy kobieta miesiączkuje. Żebyśmy były troszkę takimi obserwatorkami tego, w jakim, w jakiej fazie właśnie jesteśmy. Że jeśli jakoś gorzej radzimy sobie z emocjami, żeby chociażby sobie uświadomić, dobra, jeśli ja jestem w drugiej fazie cyklu i oznacza to, że być może już jestem przed miesiączką, a moja wątroba nie daje rady i gromadzi się w niej jakaś złość i frustracja i nagromadzenie i jestem rozdrażniona, to może powinnam sobie zrobić długi spacer. Jeśli jestem po miesiączce, no to właśnie, co ja zjem dobrego, żeby zregenerować sobie krew? Bo może pierwszym moim wyborem lepiej byłoby to, żebym dobrze zjadła, a potem poszła na spacer, żeby troszeczkę się poruszać. Natomiast w tej drugiej fazie cyklu najpierw pójdę na spacer, a potem może coś dobrego zjem, bo ta energia aż roznosi, więc to są takie rzeczy, które, na które myślę, że warto zwracać uwagę. Podstawowe zasady w medycynie chińskiej to jest Jedzenie zgodnie z porą roku, bym powiedziała, i dbanie o to, żeby posiłki były przygotowane z dobrych, prawda, zdrowych i świeżych składników, natomiast w dużej mierze, żeby one były jakoś poddane krótkiej obróbce termicznej, bo to nas ogrzewa, nasz układ trawienny potrzebuje ciepła i stąd jest cały ten koncept tego, że to ciepło nam sprzyja, chociażby picie ciepłej wody zimą będzie dużo korzystniejsze niż picie wody po prostu zimnej czy mineralnej, a już bardzo złe będzie picie wody z lodem czy napojów z lodem w tej porze roku. Co ciekawe, latem na przykład tak jak robią ludzie w Afryce, piją na przykład parzoną miętę lekko słodzoną po to, żeby się schładzać, a nie wodę z lodem. Więc to też nie jest tak, żebyśmy z kolei latem pili taką zimną wodę, bo to też osłabia zawsze, za każdym razem osłabia nasz układ trawienny, więc ciepłe jedzenie, ciepłe picie, co najmniej trzy ciepłe posiłki w ciągu dnia, a do tego jakieś dodatki, które będą świeże, zdrowe, z witaminami. Wczesny sen, to znaczy, żebyśmy kładli się o odpowiedniej godzinie spać, czyli około dwudziestej drugiej, po to, żeby nasz cały organizm mógł się po prostu zregenerować z tej ilości bodźców, z tego nadmiaru, tego wszystkiego, co się dzieje w ciągu dnia, żebyśmy mogli się porządnie wyspać, wcześniej rano wstać i zacząć kolejny nowy dzień.
A jakie jeszcze błędy popełniamy?
Hmm. Jakie popełniamy błędy? Ja myślę, że najczęstsze błędy to będą związane właśnie z zimnymi napojami, z takimi napojami gazowanymi czy słodzonymi bardzo, czy z jedzeniem rzeczy, które są takie przygotowane na szybko i zimne, na przykład kanapka na śniadanie, sałatka jakaś tam na obiad i na kolację często może się zdarzyć też kanapka i może się okazać, że jest wiele takich dni, kiedy nie mamy zupy, kiedy nie mamy przygotowanych takich rzeczy ugotowanych, które będą ogrzewały też na, i wspomagały nasz układ pokarmowy. I takie siedzenie wieczorami długie, to znaczy kiedy kończymy późno też pracę i wszyscy domownicy gdzieś tam w domu gromadzą się późno, no skądinąd mamy mniej czasu dla siebie, prawda, więc przedłużamy ten wieczór, ale szczególnie zimą dużo korzystniej będzie się położyć wcześniej spać, nawet po to, żeby ten dzień kolejny zacząć troszeczkę wcześniej. Dużo korzystniejsze będzie budzenie się wcześniej i rozpoczynanie tego dnia wcześniej, a e, kończenie aktywności o odpowiedniej porze. I myślę, że często takim błędem jest też to, że jemy zbyt późno. Zbyt późną kolację i to potem przeszkadza nam w tym, żeby dobrze się wyspać. Czasem nas budzi wątroba właśnie między pierwszą a trzecią w nocy i zaburza nam to spanie po prostu.
Bo też, jeśli na przykład budzimy się o piątej, to znaczy, że mamy kłopot z jakimś konkretnym organem, tak?
No tak, jakby mamy coś takiego, co nazywamy dobowym zegarem obiegu energii i mamy takie dwie godziny, możemy powiedzieć, przeznaczone dla każdego organu. I tak patrzymy na to, o której godzinie się coś, czy się budzimy, czy o której godzinie coś nam tam dolega w ciągu dnia na przykład. I jeśli to są sytuacje powtarzające się, zdecydowanie możemy analizować, co to jest za godzina jakiego organu. I tak jak mówisz mi o piątej rano, no to piąta, siódma rano to jest godzina, e, która jest związana z jelitem grubym, więc możemy się wtedy, jak się obudzimy, jest to najlepszy czas na wypróżnienie tak naprawdę. I najpierw się wypróżnimy, a potem siódma, dziewiąta to jest czas żołądka i to jest najlepszy czas na śniadanie.
Czyli też warto, żeby nasz taki cykl dobowy był też zgodny z nami i z tym, co nam służy.
Dokładnie tak. Warto, żeby był zgodny z tym, jak ten dzień się układa, to znaczy jeśli dzień się kończy szybciej zimą, to warto, żebyśmy my nasze aktywności kończyli również szybciej. Warto podążać też właśnie za energią pół ro-, pół roku. Na przykład latem, kiedy jest wieczór, mamy wreszcie chłodno, lubimy spotkać się ze znajomymi i ten dzień kończy się dużo później, więc jakby naturalnie chodzimy spać później, ale to jest dla nas w porządku, bo mamy zupełnie inną energię latem. Natomiast zimą jesteśmy bardziej tacy do środka schowani i też potrzebujemy się bardziej ogrzać po tym, gdzie tam wychodziliśmy gdzieś w ciągu dnia i było chłodno. Więc podążamy za porami roku, za tym cyklem dnia. Patrzymy, kiedy zachodzi słońce, to może jest to czas dla nas też już na kończenie aktywności.
Czyli o czternastej w zimę.
<laughs> O czternastej może nie. Natomiast no, teraz już możemy zobaczyć też tą różnicę właśnie w porach roku, ale też między dużym miastem, a na przykład gdzieś jesteśmy na łonie natury, prawda? Tam jak kiedyś robi ciemno, no to rzeczywiście jest ciemno gdzieś, jak ktoś mieszka na wsi, czy w jakimś takim miejscu, gdzie no nie ma takiej cywilizacji jak w wielkim mieście. W wielkim mieście praktycznie życie się nie kończy i dzień się nie kończy. Po prostu zapalają się latarnie, mamy światełka, przechodzimy do innego rodzaju aktywności, które są no, niezwykle interesujące cały czas, więc bardzo ciężko jest nam się wyciszyć, prawda? No i oczywiście, że nie kończymy dnia o czternastej. Wiadomo, że w tym najkrótszym momencie w roku ten dzień będzie się kończył wcześniej, a my nie idziemy jeszcze spać, ale już jesteśmy tacy, prawda, już nie możemy tak dużo funkcjonować normalnie na dworze, bo jest po prostu ciemno. No w mieście oczywiście możemy, więc nie przesadzamy z tym, żeby już tak zupełnie żyć tylko tym rytmem, ale zwrócić na to uwagę, bo myślę, że człowiek współczesny czy kobieta współczesna gdzieś tam zabiegana w dużym mieście, no bardzo często zapomina. Nie wiemy, jaka jest faza księżyca, czasem nawet nie wiemy, czy już się zrobiło ciemno, czy nie, albo czy już jakieś tam pączki na drzewach się pojawiają i jest to oznaka wiosny, czy też zaczynają liście opadać i jest to oznaka jesieni, prawda?
To prawda, że wiele osób żyje tak właśnie, że ten rytm dobowy też mamy rozchwiany, ten rytm typu pory roku to też jakby, ponieważ chodzimy z pracy i, z, i do pracy, to też nie wiemy, czy jest ciepło, czy jest zimno na dworzu. A też właśnie to, że na przykład jak teraz jest zima, to żeby po prostu się nie szwendać, tylko po prostu mieć czas dla siebie.
Dokładnie tak. To jest właśnie taki czas, który też jest pewnym rodzajem, jak popatrzymy sobie, jak cały rok się toczy i kiedy mamy ochotę na wiosnę zaczynać nowe rzeczy, nowe projekty, tak jak te rośliny rosną i potem mamy ten szczyt aktywności latem, a potem zbieramy owoce tego wszystkiego i te owoce kolekcjonujemy jesienią w naszych spiżarniach i mamy, a zima jest takim czasem, możemy powiedzieć, podsumowania i korzystania z tego. Jak dobrze spędziliśmy cały rok, to mamy nagromadzoną tą mądrość, więc to jest taki czas mądrości, zaglądania do środka, patrzenia, gdzie jestem, co może chciałbym zrobić w nowym cyklu, ale gdzie jestem, co tam się wydarzyło. I ciężko to zrobić bez tego zatrzymania się. To latem to my jesteśmy w takim rozproszeniu, lubimy wyjeżdżać, chętnie się spotkamy ze znajomymi dziś, jutro i nawet pojutrze. Zimą to jest taki czas dla nas, czas na podsumowanie, na zobaczenie tego, gdzie jesteśmy, co tam w środku i z czym chcemy zaczynać nowy cykl.
A masz jakieś przepisy takie, które polecasz swoim pacjentkom? Coś takiego, co warto włączyć do diety, albo nie wiem, do picia, albo do jedzenia, albo jako jakiś suplement?
No ja polecam na przykład, bo często ludzie pytają, dobra, jak mam nie pić kawy albo nie pić za dużo, czy nie pić herbaty, to co pić? No to polecam, żebyśmy, tak jak nasze babcie, trochę gotowały kompoty. I jest to rzeczywiście rzecz, która jest bardzo odżywcza, bardzo ogrzewająca. I taki kompot możemy doprawić tak, jak lubimy. I zimą będziemy doprawiać troszeczkę cynamonu, troszeczkę goździków. I on będzie miał wymiar taki mm, dla nas bardzo odżywczy i nawilżający i bardzo leczniczy również czasem. Jeśli będziemy cierpieć na kaszel i będziemy gotować kompot z gruszek, to ten kompot z gruszek to jest jak taki tonik dla płuc. On będzie nam bardzo ładnie nawilżał płuca przy suchym kaszlu, ale też pomagał, jeśli będzie tam jakaś wydzielina, żeby się jej pozbywać. Czyli na przykład przepis na taki kompot z gruszek na kaszel, no to będzie powiedzmy kilogram gruszek i ze skórkami, żeby nie obierać ich ze skórek. Kroimy je tam na ćwiartki, mamy do tego garść migdałów, dwa goździki, to gotujemy tam około pół godziny, czterdzieści minut i popijamy sobie to często po to, żeby odżywiać nasze płuca.
I też mówiłaś, że czarny sezam też jest dobry.
Czarny sezam jest bardzo dobry. Czarny sezam z kolei jest bardzo odżywczy i będzie związany z naszą esencją, czyli w medycynie chińskiej lokujemy ją w nerkach, będzie związany z nerkami, czyli będzie odżywiał nasze nerki. Jeśli potrzebujemy wzmocnić nasze zasoby, na przykład włosy, bo włosy na głowie będą związane również z energią nerek, no to czarny sezam będzie bardzo wskazany.
A też wiem, że zajmujesz się tak, bardzo taką tematyką kobiecą, jeżeli chodzi właśnie o problemy kobiece, o płodność. I co tutaj radzisz?
Też czarny sezam, też czarny sezam jak najbardziej. Podążanie bardzo za tym, gdzie, gdzie jestem w cyklu i jak należy w tym cyklu dbać o siebie, jak się regenerować odpowiednio, żeby się nie przeciążać, żeby moment miesiączki to nie był najbardziej zajęty moment w tym cyklu miesięcznym. Ale też mm, rzeczywiście, jeśli chodzi o ten temat, to temu tematowi dotyczy, towarzyszy bardzo dużo emocji. Także tutaj praca z emocjami jest bardzo istotna, ale też takie czasem wychodzenie trochę poza tą perspektywę, tylko co nam się gdzieś tam pokazuje z wyników badań, popatrzenie, dobra, to co to dla mnie oznacza w tym momencie mojego życia? Jeśli ja jestem tutaj i mam ten kłopot, i jeśli potraktuję to troszeczkę jako mały przystanek i w czasie tego przystanku dostanę jakieś wskazówki, co robić dalej, albo czemu to ma służyć, albo przyjrzę się mojej historii, bo historie kobiet mają bardzo duży wpływ na to, jak one potem funkcjonują i czy mają łatwość w zachodzeniu w ciążę, czy nie. Jeśli sama gdzieś tam kobieta przyszła na świat w trudzie i jej mama na przykład borykała się w czasie porodu i ten poród był trudny, może mieć to wpływ na to, jak ona będzie radziła sobie w ogóle z tematem macierzyństwa oraz może mieć kłopot z zachodzeniem w ciążę.
A co jeszcze tutaj może przeszkadzać?
No tutaj styl życia przede wszystkim. Styl życia, stres, jedzenie, często brak czasu na jedzenie, nie chodzenie spać o odpowiedniej porze, czyli taka podstawowa regeneracja zasobów. Trochę też to, że w tym temacie zaczynamy dziś dużo później, więc kobiety często no, siłą rzeczy mają trochę więcej lat niż nasze mamy, kiedy zachodziły w ciążę. To też troszeczkę przeszkadza, no bo już te nasze zasoby tro-, trochę są wyczerpane, ale nie oznacza to, że to jest niemożliwe. E, więc przede wszystkim regeneracja, styl życia, emocje, prześledzenie jakiejś własnej historii, no i też oczywiście relacja. No, ta relacja, w jakiej jesteśmy, partnerska, czasem no, musimy na to przede wszystkim zwrócić uwagę, prawda? Gdzie jesteśmy, z kim jesteśmy, czy my chcemy mieć razem dziecko, jak tam idzie nam w tym połączeniu, bo jednak chodzi o to, żeby z, z, z tej dwójki było jedno, prawda? Czyli ta dwójka musi się jakoś połączyć. Jeśli tam są jakieś kłopoty, rzeczy do, pre-, do przepracowania, to lepiej się tym zająć.
Jakie są takie typowe te, też tematy oprócz tego, z którym przychodzą teraz ludzie do ciebie? Myślę, że to się zmieniło w tych czasach takich, kiedy żyjemy bardzo szybko. Czyli powiedzmy, jeżeli był jakiś lekarz, który zajmował się twoją dziedziną, ale powiedzmy sto lat temu w Chinach, to to były zupełnie inne problemy niż mamy tutaj teraz.
No pewnie tak. Ja zresztą jak byłam na stażu w Nepalu, dziesięć lat temu, to też obserwowałam, że ludzie borykają się tam trochę z innymi chorobami niż my tutaj. Na przykład cierpią tam na bardzo choroby z zimna. U nas, mimo że jest bardzo zimno, my mieszkamy raczej w warunkach takich, no w domu mamy ciepło, więc mamy troszeczkę innego rodzaju dolegliwości. No ja często właśnie pracuję z płodnością, bardzo często z emocjami, z lękami i ze stanami depresyjnymi różnych rodzajów. Bardzo często też współpracuję z psychoterapeutami, którzy gdzieś tam wysyłają do mnie swoich pacjentów na to, żeby gdzieś tam, jeśli ktoś już dokonuje różnych zmian na poziomie świadomości, czasem potrzebujemy jeszcze to nasze ciało gdzieś tam podciągnąć, prawda? Czyli pewne wskazówki, chociażby dietetyczne czy dotyczące stylu życia, będą bardzo pomocne do tego, żeby no, gdzieś tam być już tam, gdzie ta nasza świadomość, prawda, która chce coś zmieniać. Dużo problemów związanych z bólem również, czy bóle pleców, bóle różnego rodzaju od łokcia tenisisty, odcinek lędźwiowy, czy barki i tak dalej. Dzieci często też, którym chcemy wzmacniać odporność albo z różnych innych powodów gdzieś rodzice je przyprowadzają i muszę powiedzieć, że to są też bardzo fajne tematy do tego, żeby pracować. I część moich pacjentów to jest takie, bym powiedziała, utrzymywanie dobrostanu. To znaczy działanie takie antystresowe, przywracanie równowagi, bym to chyba tak najbardziej nazwała, że przywracamy równowagę. Robimy to raz na dwa, trzy tygodnie i ktoś sam sobie radzi ze wszystkim i ze wszystkimi trudami, które mu tam życie codzienne niesie, bo cały czas gdzieś tam ma tą równowagę zachowaną.
A to jest podcast właśnie o dobrostanie, więc dla ciebie dobrostan jest takim właśnie taką równowagą.
Myślę, że tak, że jest to taki stan równowagi, w którym człowiek może gdzieś tam zawsze korzystać z tych zasobów, które ma w środku i my mamy głęboką wiedzę i takie mechanizmy, które gdzieś są dla nas taką samoregulacją, że my jak już nas zostawić i my jesteśmy w naszym dobrostanie, to my naprawdę wiemy, co zrobić, nie? My wiemy, co w tym sklepie wybrać do zjedzenia. Intuicyjnie jakby w ten sposób możemy wtedy działać, ale musimy mieć ten nasz dobrostan, nie? Czyli nasze ciało w dobrej formie, ten nasz duch szczęśliwy, który gdzieś tam w tym ciele jest i takie połączenie ze sobą, nie? To jest właśnie ten dobrostan dla mnie.
A jak to zrobić?
Jak to zrobić? No to jest właśnie dbanie o fizyczne ciało, dbanie o to, żeby nie zostawały nam emocje, takie te zadziory, które one powodują. I takie zaglądanie do siebie, do środka, pytanie, czy ja jestem szczęśliwy, czy szczęśliwa w tym momencie mojego życia, czy coś chciałabym zmienić, a jakbym chciała zmienić, to co? I zmieniać. No nie, czasem prosić o pomoc, nie?
Na przykład specjalista takiego jak ty.
Na przykład y, możemy posiłkować się medycyną chińską, mamy wielu coachów, nawet posłuchanie, wiesz, takich podcastów, które ty przygotowujesz, no to są też takie momenty dla nas zatrzymania, nie? One zawsze powodują jakieś takie refleksje.
że coś bardziej widzimy, jak my gdzieś coś zobaczymy tymi naszymi oczami, gdzieś poszerzamy te horyzonty, no to już nam się przeklikuje troszeczkę w środku.
To ostatnie pytanie, co możemy zrobić o takiej porze roku, jak jest teraz? Czyli, że jeszcze to nie jest wiosna, już tacy jesteśmy zmęczeni, te zasoby się kończą. Co byś doradziła na teraz?
Mhm. Tak naprawdę to tak jak mówisz, zasoby się kończą, spiżarnie też się kończą, oprócz tego, że w sklepach mamy wszystko, ale jest to taki czas, który e, naturalnie przygotowując się chociażby do, prawda, świąt Wielkanocy, to jest czas postu, czyli to jest bardzo dobry czas na post i na oczyszczanie. Nie? Czyli z, do, do takiej zmiany wychodzimy od zimy, w której się bardzo ogrzewaliśmy, bo było chłodno, używaliśmy rozgrzewających przypław, przypraw, potraw długo gotowanych, więc nagromadziliśmy dużo takiego gorąca w środku jako antidotum do tego zimna, które było na zewnątrz. I ten czas przejścia do tego, zanim się jeszcze pojawią zasoby wiosenne, czyli te wszystkie zielone listki, które będziemy mogli jeść, czy kiełki i tak dalej, najlepszym czasem jest taki teraz czas na oczyszczanie. To znaczy, żeby zrobić sobie taką oczyszczającą dietę, tu możemy znowu poszukać fachowców, którzy takie diety prowadzą, albo zrobić sobie takie oczyszczanie, że jemy powiedzmy same warzywa, e, poświęcić temu chwilkę, chociażby trzy dni czy dwanaście dni, zależy na jaki rodzaj właśnie dokładnie diety się e, zdecydujemy, to pomoże nam się oczyścić i przygotować się do tego, żeby zaczynać wiosnę e, wraz z właśnie potem podążamy za wiosną, czyli za, możemy kiełkować, wysadzać właśnie te kiełki, czy jeść zielone jakieś listki, cebule, które tam gdzieś przechowujemy, już wypuszczają te szczypiorki, więc tylko wystarczy włożyć do wody i ten szczypior już jest zielony. To wszystko będzie nam służyło i będzie nam wzmacniało. Potrzebujemy tylko tego takiego właśnie przejścia między zimą a wiosną, czyli y, czas na oczyszczanie.
I też o tym wszystkim mówisz w swoim podcaście. Gdzie cię można znaleźć?
Y, Mam swój podcast, który się nazywa Droga Serca. Można go znaleźć na mojej stronie, można znaleźć go również na Spotify, na YouTubie, na wszystkich chyba możliwych kanałach udostępniających podcasty.
Super, czyli właśnie tam cię można znaleźć, gdyby ktoś chciał dowiedzieć się więcej.
Zapraszam serdecznie.
Super, bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję za wspólny czas. Jeżeli masz jakieś pytanie po tym odcinku, po prostu napisz. Będzie mi bardzo miło, jeżeli polecisz ten odcinek swoim herbatnikom i powiesz im, że słuchasz podcastu Dobrostan w Wielkim Mieście.